W przyszłym sezonie będziesz reprezentował barwy Wilków Krosno, aczkolwiek trenujesz na miejscu w Ostrowie Wielkopolskim. To chyba taki standard, że zawodnicy seniorzy przygotowują się właśnie w swoim miejscu zamieszkania.
No tak, teraz <clears throat> już każdy mieszka u siebie i trenuje u siebie tą zimę, bo wiadomo, wszędzie są teraz dobre warunki, a tutaj w Ostrowie mam dobre warunki właśnie z Marcelem Stasierskim i Mateuszem Zwierzem. Przygotowuję się już bodajże trzeci albo czwarty rok. No i fizycznie czuję się zadowolony właśnie po tych przygotowaniach, więc czemu tego nie kontynuować i czuć się tak samo.
Jak wyglądają takie treningi, nad czym się skupiacie?
No, zależy od fazy przygotowania. W początku było takie wdrażanie, motoryczność i stabilizacja, teraz już jest ostry w pieprz, że tak powiem. Trochę potu się leje na tych treningach, ale dobrze. Na wiosnę będziemy dobrze przygotowani i samopoczucie będzie też zdecydowanie lepsze.
To jest taki okres pracy waszej, której kibice nie widzą, no chyba tylko właśnie poprzez takie materiały gdzieś o tym, jak przygotowujecie się, ale tak naprawdę no to jest kilka ładnych miesięcy wylewania potu. To jest chyba taka mniej przyjemna ta część pracy żużlowca.
Tak powiem, no tyle lat już te zimy tak się spędza, że też to trzeba traktować jako przyjemność, bo sport i przygotowanie fizyczne to nie tylko w żużlu pomaga, ale też w codziennym życiu i w nastawieniu do tego życia więcej energii jest do wszystkiego. No ale tak kibice tego nie widzą, ile godzin na treningach, na siłowniach, na sali spędzamy, ile potu wylewamy. No ale taka już jest tego specyfika ogólnie sportu, że kibice widzą tylko zawody i w większości to, co się dzieje na końcu, a każdy z nas tutaj też po drodze wiele godzin spędza na przygotowaniach.
Nowy klub, nowe wyzwanie dla ciebie także, powrót do pierwszej ligi, ale też z racji tego, że będziesz jeździł w ekipie Beniaminka, całkiem solidnego Beniaminka na papierze, to jest jakby też dodatkowa motywacja?
Na pewno chcę się pokazać z dobrej strony i myślę, że w Krośnie mamy fajną ekipę i wszystko jest poukładane tak jak być powinno i w spokoju się przygotowujemy. No na pewno ta liga będzie wyrównana, bo jak każdy patrzy na składy, to nie wskazuje głównego faworyta i spadkowicza do drugiej ligi, więc na pewno każdy mecz będzie emocjonujący i do tego też trzeba właśnie całą zimę mieć to w głowie, żeby zawsze na tym treningu kilka powtórzeń zrobić więcej, żeby być jeszcze lepiej przygotowanym i na pewno żeby dać siebie wszystko teraz zimą i później na torze, żeby nie było słabych występów, tylko jak najlepsze.
Przygotowujecie się pod kątem tego, że liga normalnie ruszy zgodnie z terminarzem w kwietniu.
No tak, nie mamy żadnych tam informacji, że ta liga pójdzie później czy coś takiego. Szykujemy się normalnie jak co roku i mam nadzieję, że w kwietniu ta liga wystartuje z pełnymi trybunami.